Starbucks sprzedaje trzy rozmiary kawy, choć prawie nikt nie wybiera najmniejszej. Dlaczego? To nie przypadek, to efekt przynęty, jeden z ciekawszych psychologicznych mechanizmów w sprzedaży, który działa jak złoto. Ale zacznijmy od początku. Dan Ariely, profesor psychologii behawioralnej, zrobił kiedyś bardzo prosty eksperyment. Dał ludziom dwie opcje zakupu prenumeraty The Economist. Wersja online za pięćdziesiąt dziewięć dolarów oraz wersja papierowa za sto dwadzieścia pięć dolarów. Większość ludzi wybierała tańszą, wiadomo. Ale kiedy dodał trzecią opcję, wersja papierowa i online razem za sto dwadzieścia pięć dolarów, coś się zmieniło. Nagle większość ludzi wybierała ostatni pakiet właśnie za sto dwadzieścia pięć dolarów, bo wyglądał jak świetna okazja. Dlaczego? Bo obok była bezsensowna opcja, tylko papier za tę samą cenę. I choć nikt jej nie wybierał, ona robiła całą robotę. To właśnie jest efekt przynęty. Bo widzisz, klient często nie wie, co wybrać, nie zna się na tych opcjach, nie chce mu się wnikać, analizować, dlatego podejmuje decyzję na podstawie porównań. I teraz, jeśli pokażesz mu tylko dwie wersje, tańszą i droższą, to może pomyśleć, po co przepłacać? Ale jeśli dodasz trzecią, gorszą i tylko trochę tańszą, to nagle ta, którą naprawdę chcesz sprzedać, zaczyna wyglądać jak najbardziej logiczny wybór. Widzisz to codziennie w menu restauracji, w subskrypcjach oprogramowania, w pakietach usług, wiesz, nawet mała pizza, średnia i duża. To nie jest przypadek, to jest psychologia. Jak chcą sprzedawać więcej średnich, to mała jest nieopłacalna. Jak chcą sprzedawać więcej dużych, to średnią robią nieopłacalną. I to działa, bo upraszcza decyzję klienta. Jaki jest tego morał? Czasem klient nie potrzebuje wcale niższej ceny, potrzebuje punktu odniesienia i kontrastu, który ułatwi mu decyzję.
Wejdź w mój profil i odbierz bezpłatny dostęp do Profit Insider.